Cześć kochani, to ja Kaja, stoję właśnie na Rynku Głównym 44 przed mieszkaniem marzeń, bo to dzisiaj się właśnie wprowadzamy. Walizki już stoją, brakuje tylko Łukasza, który miał mi je wnieść, ale gdzieś go wcięło.
Jestem, jestem. Chodź, mam dla ciebie niespodziankę. Uważaj. Stopień.
Okej.
Jeszcze kawałek, nie podglądaj.
Nie podglądam.
Gotowa?
No dajesz.
Tada!
O kurde, widzę, że mamy kupę roboty, żebyśmy tylko skończyli przed kolacją.
Cześć! To jest kuchnia, którą wybraliście w głosowaniu weekendowym. My zaraz zabieramy się za jej skręcanie. Pracy co niemiara, zejdzie nam na pewno do wieczora i na pewno trochę się przy tym pobrudzimy, dlatego będziemy potrzebowali łazienki, żeby się troszeczkę odświeżyć. I tutaj kolejna prośba do Was. Na aplikacji Mieszkanie Marzeń znajdziecie 3 propozycje łazienki do wyboru do naszego mieszkania marzeń. I prosimy, głosujcie, a IKEA wynagrodzi Was za każdy wasz głos bonem rabatowym na 10 zł. Do zobaczenia później. Heja!
Pa, pa!